Te wszystkie strachy na lachy, które rozgłaszają niektórzy, szczególnie dziennikarze symetryści, że prezes Kaczyński coś wymyśli, żeby nie doszło do wyborów, albo je przesunąć, albo je oszukać, to są wszystko no po prostu strachy na lachy. To są rzeczy, które się nie zdarzą, bo się nie mają jak zdarzyć. Tylko osoba, która nie organizowała wyborów, może mówić, że można je w tych warunkach obecnych oszukać. Nawet gdyby zmienić te warunki, to do realnych oszustw wyborczych może dojść wtedy, kiedy mamy do czynienia z dziesiątkami tysięcy ludzi gotowych popełniać ciężkie przestępstwa dla partii rządzącej przy oszukiwaniu przy urnach. W wyniku wyborów nie zmieniają poszczególne jednostki w komisjach. Nie zmieniają nawet pewne działania zorganizowane, jeżeli jest dostęp innych osób, szczególnie dzisiaj w warunkach możliwości nagrywania wszystkiego do komisji wyborczych. Nie ma technicznej możliwości sfałszowania wyborów. Gdyby taka była, już dawno PiS by ją zaordynował i ją implementował.